Cześć, witamy Was na kanale Okiem Tradycjonalisty. Ja mam na imię Natalia
A ja jestem Ludwik.
i zapraszamy Was dzisiaj na naszą kolejną pogadankę Tradimałżeństwa, a tym razem będzie o mszy świętej i o pewnym bardzo dziwnym przypadku nowej mszy, na który trafiliśmy jeszcze przed Wielkanocą. Jak wiecie, zdarza się czasami, zdarza się czasami, że w kościołach na nowej mszy są nadużycia, mimo że jeszcze nie jest to tak powszechne w Polsce. To zdarzyło się, że trafiliśmy na bardzo niepokojący przypadek i dzisiaj Wam o nim opowiemy. Ale zanim zaczniemy,
To zachęcamy do subskrybowania kanału i śledzenia naszych dalszych aktywności, a także do rozważenia wsparcia nas czy to poprzez portal Patronite na stałe, czy poprzez portal Tipply pojedynczą wpłatą bez podawania danych. Linki znajdziecie w opisie, a my już przechodzimy do tematu.
tak, także mimo że zazwyczaj bywamy na mszy trydenckiej, to y, ostatnio, znaczy ostatnio, tak jak mówiłam, przed Wielkanocą jeszcze, byliśmy na nowej mszy i był to kościół y, Franciszkanów w Warszawie. Y, możemy chyba powiedzieć, która dokładnie parafia, i był to kościół świętego Antoniego Padewskiego.
Bardzo piękny zresztą kościół z bardzo ładnym terenem i w środku, i na zewnątrz.
Tak. Może jeszcze słowem wstępu, po co w ogóle nagrywamy taki odcinek? Nie po to, żeby nagrywać się z tego, jakich mamy beznadziejnych księży, nie po to, żeby się pośmiać z posoborowia.
Ani tym bardziej, żeby się wywyższać, że my niby jesteśmy lepsi, bo to w ogóle nie o to w tym chodzi wszystkim.
Tak, chodzi raczej o to, żeby pokazać Wam, do jakiego momentu doszliśmy nawet w Polsce w mm, rozluźnieniu dyscypliny liturgicznej po Soborze Watykańskim drugim.
Tak, i liturgia to nie jest y, tam kwestia tego, czy ja jestem lepszy od danego księdza, czy nie wiem, czy dany ksiądz sobie ją lepiej odprawia, czy komuś się to bardziej podoba. To jest rzecz obiektywna, jak liturgia powinna być sprawowana, jest to dokładnie ujęte w przepisach Kościoła i nie jest to kwestią tego, czy ktoś wybierze, że chce je obchodzić, czy nie, czy, czy chce je zachowywać, czy nie, to jest po prostu obowiązek, a liturgia też jest przestrzenią świętą, pre- prezentującą, ale nie tylko prezentującą, również uobecniającą najświętsze wydarzenia w historii całej ludzkości, czyli ofiarę krzyżową Chrystusa, więc no jest to tak naprawdę nie jest to kwestią dowolności, nie jest to kwestią tego, że każdy może to robić jak chce.
Tak, dokładnie. I ym, to, co my chcemy tutaj Wam zaprezentować, to większość z Was prawdopodobnie wie, jaki jest nasz cel w tym. Jeśli oglądacie już długo nasz kanał, a to słowo wstępu było przede wszystkim dla nowych widzów, którzy jeszcze się zapoznają z naszymi treściami. Zatem przechodząc już do meritum, byliśmy, tak jak mówiłam, w kościele Franciszkanów i to jest, możecie sobie w ogóle zobaczyć zdjęcia tego kościoła w internecie, to jest bardzo, bardzo piękny, tradycyjny architektonicznie kościół. Widać bardzo, jest bardzo duże poczucie, w ogóle sakrum daje to, jak to, jak on tam wygląda, jest bardzo dużo pięknych, naprawdę pięknych figur, obrazów i uważam, że jest to jeden z najpiękniejszych kościołów, nawet tych tradycyjnych w Warszawie.
Mhm.
To jest kościół, który mi się od bardzo dawna podobał. Ja nigdy nie byłem w nim na mszy wcześniej, więc nawet się cieszyłem po części, pomijając już, że jest to nowa msza, ale cieszyłem się, że zobaczę, jak to tam wygląda, no bo kościół jest ładny.
Tak, i gdy weszliśmy, zapowiadało się jeszcze naprawdę dobrze, bo mimo że była to nowa msza, której, której my uważamy, że jest ogólnie błędem, to mimo że miała to być nowa msza, to mieliśmy nadzieję, że będzie po prostu sprawowana bardziej godnie i bardziej tak podniośle, zgodnie z przepisami i tak dalej, bo gdy weszliśmy, odprawiana była, znaczy wystawiona była monstrancja. Piękna, tradycyjna monstrancja z Najświętszym Sakramentem. Odbywała się adoracja bez jakichś e, głupawych dodatków typu granie na gitarze i tak dalej.
Mhm.
E, także przed samą mszą świętą, gdy weszliśmy, wszystko wydawało się w porządku i atmosfera była jak najbardziej e, katolicka, wszystko wyglądało katolicko, gdy, chyba ty zauważyłeś pierwszy, że
Już mnie zaczęło to niepokoić przed mszą, że zaczęli rozkładać tam w prezbiterium jakieś wielkie głośniki. I zaczęła się taka krzątanina. E, tam chyba stał jeszcze Najświętszy Sakrament wtedy.
tak, stał, stał, był cały czas wystawiony.
E, to już pomijam to, że przy Najświętszym Sakramencie była taka krzątanina, czego też być nie powinno, bo jest to po prostu nie w porządku wobec Pana Jezusa. To i, i oczywiście nie oceniając tych osób, które to robią, tylko mówiąc o zewnętrznym, obiektywnym stanie rzeczy, jest to nie w porządku, to w dodatku już wiedziałem, że coś oni szykują na tę mszę i już mnie to zaczęło alarmować. I ja mam taki pierwszy odruch, no to co, może wychodzimy stąd. Ale jednak postanowiliśmy tam zostać i był to błąd.
E, tak, i jeszcze chwilę przed zaczęciem mszy już byliśmy pewni, że będzie bardzo źle, e, gdy zaczynali e, przygotowywać się do śpiewów osoby, które miały tam właśnie śpiewać w trakcie tej mszy.
Jakaś schola tam.
I e, pierwsza pieśń, którą ćwiczyli, e, to była pieśń, gdzie powtarzane było słowo e, po hebrajsku, ruach, i w dodatku w takim tonie bardzo <laughs> popowym, nie wiem jak to nazwać, no tak jakby to była muzyka popularna po prostu.
Mhm. Popularna, no. Tak jak u protestantów po prostu.
E, mniej więcej tak jak u protestantów. E, I to w dodatku się okazało, że to jest jakieś żydowskie słowo, które ma określać Ducha Świętego, ile dobrze zrozumiałam. W każdym razie już coś takiego jest oczywiście absurdem, żeby <laughs> korzystać z takich terminów do liturgii łacińskiej. Ale mniejsza z tym. Przejdźmy do tego, co się działo dalej.
No bo to coś tam działo, to ja takich rzeczy nie widziałem chyba nigdy na żywo.
Ja też, ja też.
Znaczy, widziałem je w internecie, różne, różne dziwne rzeczy, różne, różne dziwne msze.
Mimo że większość swojego życia spędziłam na nowej mszy, to, to po raz pierwszy byłam świadkiem w ogóle czegoś takiego.
Mhm, tak. Ja widziałem gitary, widziałem jakieś tam, powiedzmy, tańce, śpiewy, ale czegoś takiego jak na tej mszy to ja nie widziałem jeszcze. Co tam, co tam było? Bo mamy tutaj sobie takie wynotowane elementy tej mszy.
Tak, w punktach mam zapisane, co tam się działo.
Pierwsze taka dziwna, dziwna rzecz, co jeszcze nie było wcale najgorsze, to jest to, że ksiądz, gdy wyszedł, to przywitał się, znaczy przywitał, czy zaczął mszę, nie pamiętam, czy to było w ramach tego przywitania,
Chyba zrobił znak krzyża najpierw, tak jak to przepisy przewidują, a potem powiedział
a potem powie- przywitał się słowami Chrystus zmartwychwstał.
w okresie Wielkiego Postu oczywiście, dodajmy.
I nie wiem, jaka byłaby wasza reakcja w takiej sytuacji, ale coś, co jakby dla mnie było już oczywiste w tym momencie, to to, że ten ksiądz prawdopodobnie ma bardzo dziwne wpływy wschodnie, dlatego że jakby podejrzewam, że ten zwyczaj, <laughs> który został przez niego przyjęty, to zainspirował się ten ksiądz pewnym mnichem prawosławnym, o którym krążą takie historie, że on nawet w trakcie Wielkiego Postu witał się pięknym pozdrowieniem Chrystus zmartwychwstał. Natomiast trzeba tutaj rozróżnić dwie rzeczy, że to, że jakiś mnich prywatnie, pokazując jakąś tam swoją duchowość, że na przykład nawet w trakcie Wielkiego Postu wszystko odnosił do zmartwychwstania Chrystusa, czyli do ostatecznego zwycięstwa nad śmiercią, mimo tego, że trwamy teraz w pokucie, umartwieniu i tak dalej, to nie znaczy, po pierwsze, nie znaczy to, że można przenosić to na tradycję łacińską, gdzie akcenty, wymowa, wszystko wygląda zupełnie inaczej niż w tradycji wschodniej, a po drugie, absolutnie czegoś takiego nie wolno umieszczać w oficjalnym kulcie, publicznym kulcie Kościoła, w liturgii.
W publicznym kulcie.
Już coś takiego jest absurdem i to świadczy nie tylko o tym, że prawdopodobnie taki ksiądz ma kryzys tożsamości, swojej katolickiej, łacińskiej tożsamości, że musi coś zapożyczać od wschodniaków, prawdopodobnie, bo mówię, że to jest prawdopodobnie ta inspiracja, bo słyszałam po prostu o tym już. E,
Ale jest to bardzo prawdopodobne, bo takie osoby często się inspirują wschodnią duchowością.
tak, ale i to wcale nie jest najgorsze jeszcze, że on się zainspirował tym wschodnim, tylko że jakieś swoje subiektywne odczucia związane prawdopodobnie z kryzysem tożsamości umieścił w publicznym kulcie. To jest najgorsze w tym przypadku.
Tak, bo różnica jest taka, że między powiedzmy prywatnym takim pozdrowieniem, gdzie na przykład taki ksiądz by pozdrowił kogoś, kogo zna, w ten sposób ktoś by znał jego duchowość i tak dalej, to jest troszeczkę co innego, bo być może te osoby by to rozumiały. Ale tutaj mówimy o publicznym kulcie, gdzie każdy może wejść i ten kult poza tym, że oddaje cześć Bogu, również kształtuje wiarę wiernych. Jeżeli my mówimy o zmartwychwstaniu w okresie pokuty, tak byśmy tę pokutę wyrzucili po prostu do śmietnika.
Tak, tak, dokładnie tak to wygląda. Yy, dalej, w tamtą niedzielę była Ewangelia o ukamienowaniu cudzołożnicy. Ta znana o tym, że faryzeusze chcieli ukamienować cudzołożnicę. Chrystus pochylił się, napisał słowa jakieś na, na piasku I powiedział, kto pierwszy, kto jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamień.
Na piasku.
I wtedy faryzeusze odeszli. Pan Jezus powiedział do cudzołożnicy, żeby odeszła i więcej nie grzeszyła. Tak w skrócie o tym jest ta Ewangelia.
Tak, no, dla katolika jest oczywiste, co, co mówi ta Ewangelia. Ta Ewangelia mówi oczywiście o tym, że Chrystus znał grzechy faryzeuszy, znał grzechy tej kobiety, pokazał, że On jest Panem, że On jest Bogiem, może odpuścić te grzechy i również namówić do nawrócenia i do nieosądzania kogoś za jego grzechy, bo każdy ma swoje, tak? To działa na tej warstwie duchowej.
Tak. I generalnie ta Ewangelia przekazuje też nastanie nowych czasów, nowego prawa, prawa Nowego Testamentu, gdzie ostatecznie najwyższym prawem jest prawo miłości, gdzie odpuszczamy grzechy i gdzie, gdzie mamy możliwość uzyskania przebaczenia za grzechy sakramentalnego. Takie jest generalnie wymowa tej, no, tej Ewangelii, tak?
Mhm.
I kolejna niepokojąca rzecz, jaka była na tej liturgii, to to, że ksiądz, <laughs> jak często zresztą się zdarza na nowych mszach, zrobił swoją własną subiektywną interpretację tej Ewangelii, w dodatku w tonie skrajnie liberalnym. Opowiadał tam o, o wykluczaniu, o tym, że Ewangelia przekazuje, ta konkretna Ewangelia, przekazuje przede wszystkim to, że chrześcijanin nie może nikogo wykluczać, co oczywiście jest zgodne z linią papieża Franciszka, jeszcze wtedy papież Franciszek żył.
Wtedy był papież Franciszek jeszcze. Mhm.
Co nawet chyba wydaje mi się, że ksiądz wspominał tam wprost o papieżu Franciszku.
Możliwe.
Co jest oczywiście zgodne z przekazem, który był zdominowany przez cały pontyfikat Franciszka, że Kościół katolicki musi być kościołem otwartym, musi być kościołem słuchającym, zapraszającym wszystkich, że wykluczenie jako takie jest całkowicie niegodne katolika i ten ksiądz tak bardzo, bardzo wyłuszczył to, podkreślił to tak mocno, żeby każdemu to zapadło w pamięć, że katolik i wykluczenie to są dwa przeciwstawne sobie w ogóle terminy.
Słuchającym. Tak, no w ogóle takie było jego główne założenie tego kazania było takie właśnie, że katolik nie może nikogo wykluczać. Ciekawe, co taki ksiądz sobie myśli, jeszcze dodam tutaj, jak czyta na przykład teksty soborów, yy, które wykluczają po prostu heretyków, którzy nie uznają prawdy wiary pod groźbą ekskomuniki, czy pod groźbą wyklęcia.
Tak, więc... Mhm. No to mylili się przecież.
No myli się, bo, bo sobory są w takim wypadku niechrześcijańskie, bo wykluczają. E, no to jest absurd, słuchajcie, absurd, ale na szczęście mamy już nowego papieża, który mówi, że słuchanie to jest słuchanie najpierw Chrystusa, a potem ludzi dopiero, czyli w oparciu o Chrystusa, o naukę Chrystusa. Najpierw słuchamy Boga, potem słuchamy ludzi, a nie słuchamy ludzi jakby w pominięciem Boga, tak jak to było wcześniej.
Tak. Więc wyobraźcie sobie takie kazanie, w którym ksiądz robi swoją idiotyczną, bo to jest naprawdę idiotyczna, subiektywna interpretacja bardzo pięknej Ewangelii, fragmentu Ewangelii, którym tą swoją interpretacją jeszcze robi skrajną szkodę wiernym, bo potem y, wierni kształtują swoje, swój sposób myślenia, swój, y, swój umysł, cały taki katolicki zmysł y, wiary na podstawie takich głupich tez, nie mających nic wspólnego z chrześcijaństwem, y, a potem dzieją się takie rzeczy jak to, że kiedyś chciałam opublikować na pewnej grupie, o tym też już wspominałam kiedyś na tym kanale, że na pewnej grupie katolickiej na Facebooku chciałam opublikować informacyjnie w ramach pewnego posta fragment y, Soboru właśnie Trydenckiego, gdzie jest mowa o ekskomunice. I to był katolicki tekst.
To jest, to jest magisterium Kościoła, to jest oficjalna wykładnia Kościoła.
Dlaczego? To jest magisterium Kościoła, tak. I to najwyższy, jakby najwyższy poziom, to jest nauczanie nieomylne.
Tak.
Nie można być katolikiem, nie uznając tego, co ten sobór powiedział. Jeśli nie uznajesz tego, co powiedział ten sobór, nie jesteś katolikiem, wykluczasz się z Kościoła.
Zresztą o czym ten sam Sobór mówi, tak?
Tak. I jakie było uzasadnienie administratorów katolickiej grupy? Takie, że y, żebym przemyślała swoje zachowanie i przemyślała w ogóle, co ja robię, skoro jest tam napisane o wykluczaniu.
No tak, bo tam będzie kto nie uznaje tej prawdy, niech będzie wyklęty. I oni, tam jest przekleństwo, wykle, wyklinanie, więc nie możemy tego opublikować.
Tak. To nie były moje słowa, ludzie, to nie były moje słowa, to były słowa soboru, soboru nieomylnego.
Katolicka grupa, a to jest, który macie obowiązek uznawać jako katolicy.
Tak. I później taki ksiądz wychodzi na ambonę i mówi o, o tym, że nie można wykluczać. I tacy ludzie, tak jak osoba, która nie przepuściła tego mojego posta na tej grupie, dalej utwierdzają się w tej swojej głupocie.
No tak, zgadza się, zgadza się, to tak działa właśnie.
Tak, więc to jest jakby kolejna sprawa. Co ciekawe też ksiądz dodał, to oczywiście musi być też obecny jakby to treść feministyczna dodatkowo, gdzie wspomniał o tym, że osoba, której nie było w tej Ewangelii, to cudzołożny mężczyzna, który też powinien być ukarany, tak przynajmniej.
Tak jakby on strofował Ewangelię, że ewangelista nie zawarł, nie zawarł tego, więc my to damy tutaj, zrobimy sobie lepszą Ewangelię.
Tak, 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 tak. Tak, bo musimy koniecznie do czasów przyporządkować.
Dostosować to do współczesnych czasów.
Tak.
Dokładnie to, co niemiecka droga synodalna, czy większość modernistów mówi, że znaki czasu mają, mam dykt, mają nam dyktować, jak dziś mamy poprawiać Ewangelię.
Dokładnie. Ale mniejsza już o to, co było mówione, a teraz przejdźmy do tego, co było na tej mszy robione, bo to jeszcze było dziwniejsze, <laughs> zdecydowanie. W trakcie modlitwy wiernych, czyli tego momentu, gdzie...
Ciebie prosimy, są te zawołania, różne tam prośby modlitewne i Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Tak. I zazwyczaj na nowej mszy odbywa się to w ten sposób, że albo wierni wyznaczeni do tego, albo ksiądz, albo ministranci, tak, podchodzą do ambonki i czytają po prostu te modlitwy, reszta wiernych odpowiada, wysłuchaj nas, Panie.
Albo jakiś lektor.
Zresztą na pewno to wiecie.
To każdy to wie, bo chyba każdy był na nowej mszy.
Na tamtej mszy, na tamtej mszy wszystko wyglą- to wyglądało zupełnie inaczej.
Mianowicie ksiądz z mikrofonem wyszedł do wiernych i przechodził po całym kościele, tak jak tą trasą, tak, między ławkami tą trasą, co zazwyczaj chodzą y, osoby zbierające na tacę.
Między ławkami, no.
I każdy w ławce, który chciał, mógł wziąć od niego ten mikrofon i prze... znaczy nie przeczytać, mógł powiedzieć, powiedzieć od siebie swoją modlitwę.
Powiedzieć sobie coś od siebie. Zrobił taką rundkę po prostu wkoło kościoła, patrzył, kto coś chce, jak ktoś coś chciał, to, to mówił. Y, oczywiście, jak to bywa w takich sytuacjach, ludzie mówili raz mądrzejsze, raz głupsze rzeczy. Już nie, nie pamiętam, nie chcę też konkretnych rzeczy tu przytaczać, chyba że coś pamiętasz konkretnego, co ci szczególnie zapadło.
Tak, y, znaczy to, co ja zapamiętam i to, co mi się osobiście już rzuciło w tamtym momencie jako pierwsze, to to, że na próbie naprawdę wielu osób, bo tam bardzo dużo ludzi podjęło ten mikrofon, tak naprawdę chyba nikt nie powiedział nic o sprawach dotyczących dobra wspólnego. Nie powiedział nic ani o powiedzmy jakiś tam wyborze prezydenta, gdzie nadchodzi, nadchodziły już wybory prezydenckie. Nie powiedział nic o, o jakimś dobru ogólnym Kościoła, o, do, o, o powołaniach kapłańskich chociażby, o czymś takim bardzo oczywistym, co by się po prostu narzucało, będąc katolikiem. Jestem katolikiem, dbam przede wszystkim o moją wspólnotę Kościoła. Nie. Wszyscy tam byli tak przesiąknięci mentalnością liberalną, co było widać po tych modlitwach, że każdy po prostu, każda modlitwa to było mniej więcej coś rangi ym, dziękuję za to, że mam przyjaciół, dziękuję za to, że zdałem test na prawo jazdy, proszę o modlitwę za moją koleżankę, kolegę, bo będzie miał jakieś ważne wydarzenie w życiu.
Mhm. Rozmowa o pracy, jakieś takie przyziemne, bardzo materialistyczne wręcz.
Rozmowa o pracy, tak. Wszystko takie indywidualistyczne wręcz.
Mhm.
Nawet jeśli chodzi o, o to, że to była modlitwa za drugą osobę, to chodzi o sam ten zmysł, że ten człowiek postrzega y, wspólnotę jako zbiór jednostek, a nie jako nasz pewien, pewną wspólnotę, jako kolektyw duchowy, tak, y, gdzie trzeba się troszczyć przede wszystkim o, o nas wszystkich, tak, o dobro wspólne.
Duchową taką wspólnotę.
I to było dla mnie najbardziej uderzające i najsmutniejsze równocześnie, bo tyle mówi się w kościele posoborowym o właśnie wspólnocie, o dbaniu o dobro wspólne, a jakoś chyba jednak to nie dociera do ludzi.
W praktyce nie, bo wychodzi na to, że każdy jest tak naprawdę samoistną jednostką. Nie ma żadnej wspólnoty duchowej takiej między tymi osobami. Przynajmniej nie jest ona widoczna.
Tak, więc tutaj od strony tego, jak ludzie są kształtowani, widać, że jednak są źle kształtowani, przynajmniej ich myślenie. Nie mówię tutaj o ich intencjach, wnętrzu, duszy i tak dalej, mówię o sposobie myślenia. Jednak posoborowy, wspólnotowy sposób myślenia kształtuje jednostki indywidualistyczne.
Liberałów po prostu.
Liberałów. Niestety. I to jest pierwszy problem w tej modlitwie, a drugi to oczywiście po raz kolejny łamiemy przepisy liturgiczne.
No tak, bo chodzenie po kościele z mikrofonem i podawanie wszystkim do mówienia w trakcie publicznej modlitwy kościoła, no to chyba nie trzeba nikomu tłumaczyć, że to nie jest coś, co powinno mieć miejsce i nie jest coś, co jest dopuszczone przepisami i nie jest coś, co kiedykolwiek było w historii kościoła, kościoła praktykowane, tak?
No. Yy, kolejna sprawa to to, że mm, credo. Jak wyglądało credo? Ksiądz <laughs> zamiast od, odmówić credo tak, jak zazwyczaj się to robi na mszy, to nie wiem, co to dokładnie miało na celu, wyszedł do ławki, usiadł w ławce, w jednej z pierwszych ławek jak wierny, znaczy stanął w jednej z pierwszych ławek, tak jakby był wiernym i odmawiał credo razem z ludźmi.
No miało to na celu pokazanie na pewno, że jest jednym z ludzi, tak? Taka powiedzmy skromność, tylko pamiętajmy, że takie podejście to nie jest prawdziwa skromność, bo prawdziwa skromność to jest wtedy, kiedy ja swoich pomysłów nie, nie prezentuję publicznie przed wszystkimi, tylko dostosowuję się do tego, co, co, na, co mi nakazano. Jestem skromny wtedy, kiedy jestem posłuszny. Posłuszny przepisom liturgicznym na przykład, a nie wtedy, kiedy wychodzę i robię to po swojemu, żeby pokazać, jaki to ja jestem skromny. To czy nie wiem, czy on chciał, żeby pokazać, ale w pewnym sensie pewnie tak. Albo może poczuć się skromnym, albo nawet był głęboko przekonany, że to jest skromność, ale nawet jeżeli tak, to nadal jest to skromność fałszywa, nawet pomimo dobrych być może intencji.
Tak, więc te interpretacje osobiste, przedkładanie swoich osobistych interpretacji nad tak radykalne, nad przepisy liturgiczne, uderzyło nas bardzo mocno. A tak jeszcze wracając do tej modlitwy wiernych, to zastanawiałam się osobiście, czy nie wziąć mikrofonu i nie powiedzieć czegoś sensownego.
Tak. <laughs>
<laughs> Ale
Bo się prosiło aż, ale też z drugiej strony uznaliśmy, że liturgia to też nawet nie jest miejsce do manifestowania, tak?
też nie jest, jakby nawet, tak, nawet jeśli to jest,
Chociaż pomimo, że ona tak jest tam wykorzystywana, to nawet lepszym przykładem chyba jest nierobienie tego.
tak, bo ostatecznie nawet jeśli ona jest w taki sposób prowadzona, to tak czy inaczej tam ma miejsce przeistoczenie i jednak jest to liturgia, jakby nie było i tak czy siak Pan Jezus tam przychodzi, chociaż jest to miejsce niegodne, to Pan Jezus tam przychodzi i jednak trzeba to w ten sposób uszanować. Nie jest to miejsce do manifestowania.
Tak. Aczkolwiek internet jak najbardziej już jest takim miejscem, dlatego właśnie to teraz robimy.
Tak, dokładnie. I takim zabawnym, <laughs> zabawnym i równocześnie trochę przerażającym akcentem było to, jak ksiądz wyszedł na koniec razem z drugim księdzem przed drzwi, na sam koniec mszy, żeby podać rękę wszystkim wychodzącym wiernym.
Tak jakby się żegnał z każdym. Tak jak w amerykańskich filmach, jakichś protestanckich kościołach tam pastor wychodzi i ze wszystkimi się żegna, przytula i tak dalej, no to mniej więcej tak było tam.
Tak, więc no...
Jeszcze tam pozdrowił jakiegoś gościa, który mistera wygrał zawody.
A tak, kogoś tam... O...
Ja nie znam się na takich rzeczach, ale on wygrał jakiś konkurs na mistera Polski i on go tam pozdrawiał W trakcie chyba ogłoszeń i, yy, i mówił, że ma urodziny, czy coś w tym stylu. I takie po prostu żarciki między nimi były publicznie wygłaszane.
Tak, takie o, jakby aż ten, ta przestrzeń takiego osobistego spotkania zdominowała całkowicie e, właściwe poczucie liturgii jako publicznego kultu, gdzie, który, który nie jest nasz, tylko należy do kościoła, e, gdzie ksiądz nie jest naszym kolegą, nie jest naszym przewodnikiem, tylko jest kapłanem.
Tak. Hmm? I mnie to, i tak naprawdę to nie jest jakby kwestią interesującą dla mnie, czy ktoś brał udział w konkursie mistera, czy nie, to nie ma dla mnie żadnego znaczenia. Natomiast kwestia jest taka, że zostało to podniesione do rangi jakiejś sprawy publicznej, bo w publicznej liturgii zostało to wypowiedziane, dlatego to właśnie teraz <laughs> również krytykujemy.
Tak, tak, dokładnie. E, więc e, tak wyglądała ta liturgia.
A ty mówiłaś też, że z misiem pluszowym ten ksiądz wyszedł.
A, tak, jeden z tych księży, którzy, bo tam dwóch księży wyszło, żeby pożegnać się z każdym wiernym osobiście, jeden z nich wyszedł z misiem pluszowym.
Nie, żebym miał coś do misiów pluszowych, ale to takie, no też nie wiadomo o co chodziło, żeby po prostu chyba fajnie było, tak? Jeszcze tam mówiliśmy o komunii, że jak była komunia, sobie wcześniej rozmawialiśmy o tym, że jak była komunia, to ksiądz zaprosił tych, którzy nie mogą pójść do komunii, bo nie byli u spowiedzi, ale nie, ale uspokajam, nie, nie zaprosił ich do komunii, tylko do dodatkowego błogosławieństwa, chyba Najświętszym Sakramentem, tak?
Mhm. Tak, tak, zdaje się, żeby...
Też jakaś nowinka w ogóle wymyślona. Na szczęście nie pozwolił na przyjmowanie komunii osobom w stanie grzechu, bo to już byłoby absurdalne, ale taką parakomunię zorganizował dla osób, które w takim stanie są.
Tak, tak, więc to też było trochę dziwne.
No.
W każdym razie mieliśmy bardzo, bardzo mieszane uczucia po tej, po tej mszy i co jest niepokojące, to to, że nie byliśmy w przypadkowym kościele, tylko w kościele zakonników. W kościele prowadzonym przez Franciszkanów, czyli jeden z najważniejszych zakonów katolickich, najstarszych, o bardzo, bardzo chlubnej tradycji i, i zwłaszcza duchowej tradycji, gdzie niestety tutaj nie, nie dało się tego w ogóle zauważyć.
Mhm. No tak, w liturgii publicznej zwłaszcza ta duchowość powinna być, powiedzmy, widoczna, tak? A tutaj było widoczne coś zupełnie, zupełnie odwrotnego, takie wręcz spotkanie.
I nie było to widoczne ani w kulcie publicznym, ani nawet w osobistych refleksjach przedstawianych w trakcie kazania, także nawet ani w jednym, ani w drugim, tak?
Mhm.
Żadna przestrzeń nie była przesiąknięta tym, tym duchem franciszkańskim, prawdziwym duchem franciszkańskim, także dało to jeszcze do myślenia na temat stanu, współczesnego stanu zakonów katolickich.
Także jeżeli kiedykolwiek nie będziecie doceniać waszej mszy trydenckiej, na którą chodzicie, będziecie
Albo nawet nowej mszy, na którą chodzicie i jest odprawiana, powiedzmy, tak, przynajmniej tyle, no.
zgodnie z przepisami, tak? I będziecie czuć jakieś znudzenie tą mszą, na którą chodzicie na co dzień, to takie pójście na tego typu mszę, na jakiej my byliśmy, od razu was z tego wyleczy.
Tak, przynosi mocno otrzeźwienie.
Tak, tak, więc może Pan Bóg właśnie chciał, czasami chce nam to pokazać właśnie po to, żebyśmy nigdy nie zwątpili w sens tego chodzenia na tę mszę trydencką, tak? E, także
I żeby jeszcze bardziej pobudzić do starania się o powrót tradycji.
też, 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 też. I dlatego też za, Nie zachęcamy was do chodzenia na nową mszę. Jak się tam znajdziecie, potraktujcie ją właśnie jako taką nauczkę, co by mogło być, gdybyście nie mieli mszy trydenckiej, i jako też zachętę do walki właśnie o powrót tej mszy trydenckiej w kościele, bo jest to bardzo, bardzo ważne, żeby duchowość wiernych kształtować prawidłowo. Wydaje mi się, że to jest kluczowe i też nie, sami z siebie nie polecamy wam chodzić na nową mszę, bo no, lepiej się nie denerwować po prostu, idąc na liturgię, tylko lepiej się modlić.
Tak, dokładnie.
E, no i to, i to myślę, że takie nasze refleksje na dzisiaj. Jeżeli udało Ci się dotrwać do końca tego filmu, zachęcamy do napisania w komentarzu przywróćmy świętość liturgii.
Tak, i dajcie znać też w komentarzach, czy mieliście kiedyś do czynienia z jakimiś tego typu rzeczami, o których opowiadaliśmy, albo z jeszcze może jakimiś innymi y, absurdalnymi nadużyciami czy zjawiskami w trakcie liturgii.
Chętnie sobie poczytamy komentarze yy, i komentarze są do Waszej dyspozycji, możecie pisać i tak dalej. Dziękuję Wam za uwagę i do następnego odcinka z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.